Dopókiż jeszcze przeszłości chwile, których zapomnieć się silę, będziecie łudzić i nękać razem w nieszczęściu szczęścia obrazem. Wspomnienie teraz równe katuszy. Ach, zostawcie mi część duszy, niech snu przynajmniej słodkie powienie niesie ciche zapomnienie. Niestety kocham i jestem kochany, dzielą los mój opłakany i chcę o ciche, szalone chęci zgasić czucie w niepamięci. Życie wstrzymuję jednym wspomnieniem, wspomnienie dla mnie cierpieniem. Gdy w przeszłość spojrzę, drażnię mą ranę. Gdy zapomnę, żyć przestanę. Ach, czemuż losy, które raziły, podział mych cierpień zrobiły? Mym jękiem drugi wzniecić się boję. Cierpię, a życie nie moje.
Dopóki jesteś, jesteś ze mną, dzień jak kolenda się zatrzyma łagodną nutą, światłem sennym bladego świtu pajęczyna. Dopóki oczu jasne niebo otwierasz co dnia jak ramiona. Dopóki jesteś, jesteś ze mną, w obłoki płynę, płynę, Noc.
Serdeczne podziękowania dla aktorów, dla wokalistów, instrumentalistów. Zanim Państwu podziękuję, jeszcze chcemy zaprosić na poczęstunek. Poczęstunek przygotowany przez koło pań Rygliczanki. Dziękuję serdecznie. Panu Szczepanowi Marcinkowi za wino z winnicy Kowalówki również dziękujemy. Będą Państwo mogli zdegustować. Widzę wśród nas księdza proboszcza. Witamy bardzo serdecznie, ale też kieruję swoją prośbę o ogłoszenie, że jutro jeszcze o godzinie 18 można oglądać grupę teatralną. Serdecznie zapraszamy. A ja jeszcze poproszę panią Małgorzatę Słomską, personalnie proszę przedstawić artystów. Pewnie większość zna, ale będzie nam miło.
Zanim przedstawię artystów z imienia i nazwiska, to chciałam jeszcze podziękować im bardzo za współpracę, a również za to, że się zaangażowali nie tylko w tworzenie ról odgrywanych, ale również scenografię, którą Państwo mogli tutaj oglądać. I powiem szczerze, że współpraca z takimi ludźmi to jest naprawdę sama przyjemność. W roli Jana, zacznę może od sceny pierwszej, wystąpił pan Andrzej Pikusa. W roli Gustawa zaprezentował się pan Krzysztof Pluta. Rola Klary to dzieło pani Anny Lachowicz, a Aniela to córka, jak to mówią, niedaleko pada jabłko od jabłoni, Ola Lachowicz. Scena druga. Pani Dobrujska, niepowtarzalna pani Dorota Turczyn. Oczywiście musiała mieć godnego partnera i nie mogłoby się obyć bez pana Franciszka Siwka.
Scena trzecia wymagała nie lada odwagi i dużego dystansu do siebie, więc tą rolę godnie przyjął jako major pan Tadeusz Pawlik, jako rotmistrz pan Adam Marcinek, jako porucznik pan Władysław Kowalski, jako kapelan pan Szczepan Marcinek, a wierny uniżony sługa Grzesio to Łukasz Wojciechowski. W roli mego partnera Alfreda wcielił się pan Adam Kukułka. I tutaj również duże brawo dla naszych wokalistów, którzy uświetlili dzisiejsze przedstawienie. Pani Wioletta Chałpawlik, Dawid Kita i niezastąpiony pan Rafał Sokólski, który również muzycznie zawsze nam towarzyszył przy każdym przedsięwzięciu. I również chciałam podziękować chłopcom, gimnazjalistom, którzy wcielili się w rolę sióstr. Więc jeśli pozwolicie, no chłopcy, no już mężczyźni, wymienię wasze imię i nazwiska: Mateusz Faldro, Mateusz, zaprezentuj się, Mateusz Struk i Jakub Kozak. Oczywiście naszym przewodnikiem był pan hrabia Fredro, oczywiście autor wszystkich dzieł. To nie mógł być nikt inny niż pan Krzysztof Krzywoń. Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałam. Państwu dziękuję bardzo za obecność i za przychylność naszej grupie teatralnej. Jeśli mogę, to już sobie pozwolę zaprosić na jasełka, które już zaczynamy przygotowywać od piątku. Także dziękuję bardzo i życzę przyjemnego wieczoru. Dobranoc.
Zapraszamy serdecznie na dół na ciastko, kawę i wino.
Tak, także się cieszę bardzo.